Szanowni weterani walk o niepodległą Polskę, kombatanci, rodziny żołnierzy wyklętych, panie premierze, państwo ministrowie, panie prezydencie, pani marszałek, ekscelencjo, państwo parlamentarzyści, wszyscy zgromadzeni goście, szanowni państwo. Działając celem przysporzenia sobie korzyści materialnych, dokonał wielu bestialskich mordów na ludności cywilnej pod płaszczykiem haseł, obłudnym płaszczykiem haseł politycznych. Taki, takie słowa umieszczono na liście gończym za Kazimierzem Kamieńskim, pseudonim Huzar. Dziś wiemy, że te słowa odnosiły się do jego morderców, do komunistów, którzy wtedy opanowali Polskę. To oni działali pod płaszczykiem szczytnych haseł, działali z pobudek materialnych, działali przeciwko polskim patriotom. Kazimierz Kamieński, pseudonim Huzar, miał trzydzieści cztery lata, kiedy w pięćdziesiątym trzecim roku został zamordowany przez U B, Urząd Bezpieczeństwa, przez komunistów. To kawałek życia za nim już, ale jakże wiele lat jeszcze życia przed nim, zabranych przez oprawców komunistycznych. Historycy szacują, że od pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku polskie podziemie niepodległościowe, antykomunistyczne przeprowadziło około dwunastu tysięcy akcji zbrojnych. To wypada jedna akcja co godzinę. To była wielka determinacja w obliczu gigantycznej siły wroga, wroga polskiej wolności, polskiej niepodległości. Jesteśmy im winni wieczną pamięć i dlatego chcę przywołać jeszcze kilku z nich. Hieronim Dekutowski, pseudonim Zapora, który przeprowadził bardzo wiele śmiałych akcji na terenie Lubelszczyzny. Walczył do końca, zamordowany w mokotowskim więzieniu w czterdziestym dziewiątym roku. Stanisław Sojczyński, pseudonim Warszyc, który w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przemaszerował z oddziałem trzystu swoich żołnierzy przez Radomsko, dając wyraz, że Polska niepodległościowa, Polska wolna jeszcze nie zginęła, jeszcze walczy. Henryk Habiera, pseudonim Korzeń, który przeprowadził udane akcje oswobodzenia więźniów. Niech mi wolno będzie przywołać też rodzinę Lazarowiczów, która z pokolenia na pokolenie przekazywała te wielkie, to wielkie pragnienie wolności, solidarności. Adam Lazarowicz, zastępca Łukasza Cieplińskiego, Adam Lazarowicz, pseudonim Klamra, i potem jego syn, który walczył również w czasach drugiej wojny światowej z Niemcami, potem w podziemiu niepodległościowym, a potem budował Solidarność we Wrocławiu. Podobnie zresztą jak jego syn, wnuk Adama Lazarowicza, Romuald Lazarowicz, mój przyjaciel, też przez całe lata osiemdziesiąte ogromnie oddany w walce o niepodległą Rzeczpospolitą. To jest ta sztafeta pokoleń, którą zawdzięczamy żołnierzom wyklętym. Warto też zdać sobie sprawę z tego, że to było ostatnie polskie zbrojne powstanie niepodległościowe, powstanie z bronią w ręku. Powstanie, które tak sobie głęboko z tego zdałem sprawę, było najbardziej beznadziejne ze wszystkich naszych powstań. Ale jednak, jednak idąc śladem wielkiej myśli naszego filozofa Henryka Elzenberga, mistrza Zbigniewa Herberta, warto przypomnieć, że wartość walki nie mierzy się szansami na jej zwycięstwo, tylko wartością sprawy, za którą żołnierze leśni, jak nazywaliśmy ich wtedy w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, walczyli. Dlatego dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tego muzeum. Dziękuję byłemu prezydentowi Ostrołęki, panu Januszowi Kotowskiemu. Dziękuję za kontynuację obecnemu prezydentowi Ostrołęki. Dziękuję panu premierowi Piotrowi Glińskiemu za współprowadzenie, za prowadzenie tego dzieła. Dziękuję wszystkim, którzy wierzyli i wierzą, że ta walka o pamięć ma sens, bo ona rzeczywiście jest fundamentem naszej przyszłości. Dzięki takiemu muzeum jak to, historia nie będzie głucho milczeć o naszych największych bohaterach. Dzięki takiemu muzeum, dzięki odbudowywaniu pamięci o żołnierzach wyklętych przełamujemy porządek pojałtański. To tutaj Tworzy się nowa, wolna Polska. Dziękuję dlatego wszystkim, którzy z ogromnym poświęceniem walczą o prawdę historyczną, walczą o to, żeby zło było określane jako zło, a dobro jako, jako dobro, bo tylko na takim fundamencie, na fundamencie prawdy możemy budować wielką, solidarną i wspaniałą Polskę. Cześć i chwała wszystkim naszym wspaniałym polskim bohaterom.